Moi mili, dzisiaj Minecraft Hardcore. No i normalnie, bo już dawno nie było tego, tej serii. No jak zwykle drzewo ścinamy, a co innego mamy robić, bo żeby drewno zdobyć, no i żeby sobie różne rzeczy porobić tam, no dobra. Drewno już zdobyte. Już nie uznam tego za zdobyte, bo jeszcze trochę musimy, tylko żeby pszczoły nie walnąć, bo wtedy koniec odcinka. Pamiętajcie, hardcore, hardcore in death, no właśnie. Ale dzisiaj dam sobie wszystko, aby to przetrwać. Pszczoło, nie przelatuj, bo bym zginął. No nie, ja się stresuję, bo te pszczoły mogą mnie zabić, jakbym przez przypadek jedną walnął. One są jak te, jak zombie pigliny. Pamiętacie, jak w jednym odcinku, tym z fortecą Netheru, mnie walnął ten, no, walnąłem tego zombie piglina i wtedy on mnie zaczął do mnie gonić. No i zaczął mnie gonić, ale na szczęście się podbudowałem i nic mi nie zrobiły. To tak samo jest z tymi pszczołami. To sobie zróbmy. Pszczoło! Wkurzyłaś mnie, wiesz? Tu masz trzydzieści, tu mam sześćdziesiąt. Tworzymy sobie to. Tworzymy sobie to. Okej. I kamień wydobędziemy. Ale ja chcę znaleźć jakieś... O, tam góry są, to może tam sobie kamień pokopiemy. Dobra, dobra. Mam nadzieję, że uda mi się przetrwać tyle czasu, że aż szok. Mam taką nadzieję. Siema, wilk. Boję się, że zaraz zgłodnieję i te wilki mi się przydadzą do polowania na owce. Ale... O, węgiel mamy, ale to sobie już nowym kilofem wykopiemy ten węgiel. Gotowe. Tym kilofem się trochę długo kopie ten kamień, ale i tak dosyć krótko. W porównaniu z tym, ile ręką czy go kopię.
No dobrze. Mam nadzieję, że nie będę musiał. Mam nadzieję, że... Znaczy, żeby nie było tak jak... Yy, tam w którymś odcinku serii Minecraft Hardcore, że godzinę przetrwałem, że już sam czekałem, aż kiedy będzie noc, żebym zginął. No ale tutaj myślę, że tak nie będzie. Bo nie jestem na tyle głupi, żeby chcieć zginąć na hardkorze. Ale jak długo przetrwam, to myślę, że możemy serię zrobić z tego, chociaż... Też nie wiem. Tu jest węgiel, ile go to lepszym kilofem wydobędziemy. Na razie żelaza nie, żelaza nie spotkałem, ale... Ale co z tego? Okej, mamy nasz kochany węgielek. I wydobędziemy sobie. I cały czas wydobywamy. Ej, co się dzieje? Oki, oki. Okidoki, okidoki. Nie. Jeszcze motyka. I sobie łódkę tworzymy. I piec. I piec. Znaczy, przepraszam, że tak mówię. W sensie, że niewyraźnie teraz mówiłam. Oki, węgiel. Nice. Co to za bug był? Jeszcze boję, że zaraz bez przyczyny zginę. Że to jakiś Herobrine sobie przyjdzie i tak sobie pomyśli, albo jakiś null, albo jakiś trzysta trzy Entity. Dobrze, to tego węgla dość sporo mamy. Dobra, dobra, jest dwadzieścia dwa węgla. To dość dużo. Dosyć sporo. I możemy iść na poszukiwanie przygód, tak jak w pierwszym odcinku to mówiłem. Okej. Ło, jak tu duża kopalnia. Ale co to jest? Jest to jakaś ciekawa ruda, bo na razie nie widzę. Czy to nie jest kopalnia, to jest jaskinia. Macie tych potworów, bo... O, znów jest węgiel, super. Dobrze. Tu jest ciemno. Ja tu ledwo potrafię rozróżnić rudę od stone'a.
Dobra, dobra. Wydobywamy węgiel. Węgiel. Jak go dużo. Matko. czterdzieści dwa węgle. dwadzieścia cztery, dwadzieścia jeden. I mamy pochodnie. I mamy pochodnie. A może tam jeszcze coś będzie? O Jezu, węgiel. Już mi to bardziej wełna jest teraz potrzebna niż węgiel, bo łóżko musimy zrobić. Łóżko musimy piękne zrobić, kochane nasze uszy. Łóżko, łóżeczko. Tak. Zostawcie proszę teraz w tym momencie łapeczkę w górę. Subskrypcja. Oraz dzwon. No nie, ile tego jest, tego węgla. Nie chce mi się go już wydobywać. Kilof mi się zaraz zużyje. Dobrze, dobrze. Ale po co mi tyle węgla jest? Wiadro lawy to według mnie najlepszy materiał do... Znaczy jeden z najlepszych... Znaczy węgiel jest według mnie najlepszy, ale wiadro lawy jest super. Bo tysiąc sekund około potrafi przetrwać, no może nie cały tysiąc. To jest epickie po prostu. To jest po prostu epickie. sześćdziesiąt dwa węgle. Jak tego dużo. Nie no, tego już węgla nie będę wydobywał tu. To, to był porost, to nie, zdawało mi się. Nie będę już więcej węgla wykopywał. Bo mi się nie chce tutaj. Dobra. Ała. Okej. Okidoki. Nice. Super. Kolejna jaskinia. Oczywiście żelaza to ja będę chciał. W ogóle pod którym poziomem? Okej, jest żelazo. Mamy.
No, nic, nie ma. Nie ma. Nie ma tego. Ale za to, to coś może być. Tylko tam trzy rudy żelaza tam. Po co mi to? Już się głodny pomalutku robię. O! Ale pikal. What? Dobra. Obsydiany. Kilofek. Dobrze, mamy wszystko. Też firebola też. Golden. Silk Touch. O, ostatnio to bardzo często mam do Silk Touchy szczęście, ale to w sumie fajne zaklęcie jest. Dobra. Cześć, Wilek. Nie no, co ja tu muszę zrobić? Bo z tego to sobie zrobię mieczyk. Lepszy. No dobra, tylko żebym tej nocy, żebym tą noc przetrwał. O, super tarcza. Dobra. Tarcza. No i Creeper tam był, czy co? Nie gorzej by było, gdyby tutaj teraz spotkał, gdybym tutaj teraz spotkał Creepera Tytana z moda The Titans mod. O nie, szkielet, dobra, ja się z tobą nie chcę bawić. Ja się z tobą nie chcę użerać. Z wami to mogę się pobawić. O nie, za dużo, dużo was. No dobra. Ty łopatę masz zenchantowaną. No nic to. Tak nie było ciekawego. Się boję, że mi się jedzenie skończy. Punkty głodu. A na hardkorze to mnie ubije całkowicie. Jest jakaś owca? Nie, to wilk. A? Na razie nikogo nie atakujący. O nie, wiedźma, ja się ciebie boję.
Wiedźma. Co ty mi ciekawego zrobisz? Złego? Ty jesteś straszny. Ła, spowolnienia dostałem, dobra. Okej, pokonałem wiedźmę. To są dwie szklane butelki. Okej. Krówka tam jest. Krówka mu. Szkieleta tam się nie zbliżał lepiej. A to jest krowa. Sobie z... ją zjemy. Okej. Okay. Sobie upieczemy tą krówkę. O, siema. Kspa. Krowa. Dobra. O, szkielecie! Dobra, creeper. Dobra, eksplodował. Eksplodował creeper. Creeper malutki. Tu upieczemy sobie nasze krówki słodkie. Krówkę. Krówkę mu. Dobrze, będziemy mieć siedem mięsek z krówki. Ale mo-, kto wie, może mi się uda przetrwać tą noc. Miejmy nadzieję, że się uda. Miejmy nadzieję, że się uda. Naprawdę trzymam kciuki, że mi się to uda. No, okej. Okąpiemy się tutaj. O. Siema. Ale ty jesteś mocny. Hej. Dobra, dobra. <laughs> Zwiałem ci, wiesz? No dobra. A tam. Zregenerujemy się. Zregenerujmy się, dobrze. Dobra, on tego szkieleta zabije, on się szkieletem zajmie, a my tymczasem inne rzeczy porobimy. Tarcza jest jedną z pierwszych rzeczy, którą zrobię.
Dobra, ale dobra, mnie to nie obchodzi, że creeper sobie wybuchł. Trudno, najgorsza rzecz, którą robi, to otoczenie niszczy. Dobra. Czemu ty mnie nie atakujesz, szkieleciku? Nie, ja się z wami nie bawię. Potwory wszędzie gonią. Dobra, jest jeden. O, o nie! Ten w zbroi. Dobra, on go walnął, oni się teraz bić będą. Czemu ja tej owcy nie zabiłem ja? Łóżko zrobił. Głupi pająk! Głupi pająk! Okej, mamy pajączka. Mamy pajączka naszego. Dobrze, dobrze. <laughs> Nie. O dobra, ja was jest dwóch. Jak jest dwóch wrogów, to ja się... To ja się nie bawię. O kurde. A... Aż miecz wrzuciłem. Z wrażenia. Ty chyba jesteś... Dobra, ty chyba jesteś... Jednak... Jednak to chyba był jakiś mistrz w biegach. Jakiś lekkoatleta. Gościu. Już po was. Nie! What? Dobra. Pięknie. Zginąłem. Zginąłem. Nie zauważyłem, że mam pół serduszka i zginąłem. Także... No i taki jestem w hardkorze. Do widzenia, do widzenia i pa, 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 cześć!